Ta jest rekonstrukcją osady trzynastowiecznej, która ma dać wyobrażenie o zabudowie wiejskiej oraz panujących w tym czasie rzemiosłach. Pierwsza to jest szopa warzelnicza. Od bardzo dawna na tych terenach były źródła solankowe. Ludność pobierała sobie solankę do naczyń glinianych, dawano na ogniska i pod wpływem wysokiej temperatury woda parowała, a na dnie naczynia osadzała się sól. Gdy wody gruntowe opadły, zaczęto kopać takie studnie solankowe. I za pomocą żurawia wybierano sobie solankę, wlewano do beczki, żeby się odstała, a później wylewano ryninką do panwi, bo również od jedenastego wieku były takie metalowe panwie, które stały na wysokich fundamentach, a pod panwią było palone ognisko. W takiej szopie warzelniczej pracowało trzech warzyszczy i dokładali sobie drewno pod panwie. Pod wpływem wysokiej temperatury woda parowała, a na dnie naczynia osadzały się takie przepiękne kryształki soli.
Takie bryłki solne.
Sól zgarnywano w jeden róg, wybierano na półki, a dzieci wiedzą, dlaczego na półeczki wybierano sól, a nie do beczek? Dlaczego? A jaka to sól jest?
Górnicza.
Jaka? <laughs> Mokra. Ta sól jest mokra i wybierano na półki, żeby sól schła, a później ładowano do beczek, ładowano do beczek i rozsyłano na całą Polskę.
<laughs> Jeszcze tutaj jest sól. Ha! Sól jeszcze doschła.
W tysiąc dwieście pięćdziesiątym trzecim roku rządził Bolesław Wstydliwy, Święta Kinga, i zaczęto w tym roku wydobywać sól metodą górniczą. Ale wie pan co, nie wolno mnie nagrywać.
Nie, panią nie.
Nie wolno nagrywać.
Nie.
I w tysiąc dwieście pięćdziesiątym trzecim roku zaczęto wydobywać sól.
A panią nie.